Cześć kochani, witajcie w mojej jesiennej wieczornej rutynie. W tym filmie pokażę Wam, jak wygląda mój typowy wieczór w tym okresie, a jeśli chcielibyście zobaczyć moją jesienną poranną rutynę, to już jest taki film na moim kanale, do którego Was oczywiście odsyłam. Po powrocie do domu, na przykład z sesji, z nagrywek, pierwsze co robię, to zdejmuję płaszcz, buty i zakładam moje milusie kapcie. Przyznacie, że po całym dniu chodzenia to najlepsze uczucie ever. Następnie przebieram się w coś wygodnego. Teraz głównie stawiam na jesienne kolory w mojej garderobie i przeważnie wybieram dres. Dres jest najlepszy po domu, a ten karmelowy z Moskito jest moim ulubionym. Po prostu idealny na jesień. Tej pory roku nie wyobrażam sobie też bez świec zapachowych, które nie tylko cudnie pachną, ale też nadają mieszkanku taki przytulny klimat. Mój ulubiony zapach to jabłka z cynamonem. Potem robię sobie coś ciepłego do picia, bo wieczory są coraz mroźniejsze, więc muszę się rozgrzać. I akurat tego dnia była to zimowa herbatka w tym uroczym kubku. Jak go pokazałam na moim Instagramie, to dostałam masę pytań, gdzie go można kupić, a więc moi kochani, dostępny jest w Home and You. I później to zależy. Albo przeglądam jakieś rzeczy na telefonie, dodaję nowe zdjęcie, albo siadam do komputera i sprawdzam maile, czy kończę montować dla Was jakiś film. Moja praca nie wygląda codziennie tak samo, dlatego mega ją za to lubię. Jesień to też czas na eksperymentowanie z nowymi przepisami. Tego wieczora padło na pieczoną dynię. Najczęściej robię z niej zupę krem, ale tym razem postanowiłam zrobić ją w innej formie. Dynia jest warzywem sezonowym, czyli w tym okresie ma najwięcej wartości odżywczych. Do tego jest niskokaloryczna, a więc powinniśmy ją jeść do woli. Aby mi się milej gotowało, włączam też jakąś jesienną playlistę. Jakoś tak czas wtedy szybciej płynie, no i oczywiście przyjemniej. Gotowanie zaczyna mi sprawiać coraz więcej radości, a z muzyką to już w ogóle.
Ale wiecie, czego nie lubię? Nie lubię kroić dyni ze względu na jej twardą skórkę. I tu, jak widzicie, aż mi spadła na podłogę. <laughs> Pieczona dynia jest bardzo smaczna, smakuje trochę jak bataty, trochę jak frytki. Ja kroję ją na kawałki, skrapiam oliwą i posypuję różnymi przyprawami, takimi jak kurkuma, słodka papryka, sól, pieprz. Można też dodać cynamonu i oczywiście chili. Pikantne jedzonko zawsze jakoś tak mi lepiej smakuje. Też tak uważacie? Później taką pieczoną dynię można zmiksować i świetnie nada się jako pasta na kanapki albo jako baza do zupy. No i wkładam wszystko do piekarnika na około pół godzinki. Piekę tak mniej więcej w stu osiemdziesięciu stopniach. W międzyczasie wrócił mój narzeczony Bill z piłki, akurat na jedzonko. Ja sobie przygotowałam tą dynię w formie sałatki z rukolą, pestkami dyni i też z fetą, jest przepyszna, ale jako taka przekąska bez niczego, czy z jakimś dipem, również jest rewelacyjna, choć nie wiem, czy tak do końca smakowała Billowi. <laughs> Zazwyczaj oglądamy sobie razem jakiś serial czy film. Jesień to czas, kiedy wieczory robią się dłuższe, więc co roku robimy sobie maratony klasyki, czyli Harry Potter, Zmierzch czy Władca Pierścieni. To obowiązkowe pozycje na liście, które nigdy mi się nie znudzą. A wam? Później staram się ogarnąć kuchnię, by po prostu z rana nie tracić na to czasu. Odkąd budzę się i mam wysprzątaną kuchnię, dzień od razu staje się lepszy. Ogólnie też przygotowuję się na jutro, na przykład zalewam wrzątkiem nam płatki owsiane do owsianki, bo jakoś tak mi lepiej wtedy smakują. Do tego jest to bardzo wygodne, bo rano dodaję tylko owocki, jogurt i śniadanko. Gotowe! No i potem czas na wieczorną pielęgnację. Idę do łazienki i zmywam makijaż, jeśli w ogóle mam go na sobie. Aktualnie używam płynu micelarnego Nivea, ale zdecydowanie muszę powrócić do tego z Ingrid lub Visplantis, bo były najlepsze. Uwielbiam maseczki w płachcie i co jakiś czas sobie je nakładam. Akurat tutaj się pozytywnie zaskoczyłam, bo myślałam, że ta złota maska będzie w innej formie, a była kolagenowa, hydrożelowa, czyli taka, no taką ma inną konsystencję. Już parę razy miałam ją nakładaną u kosmetyczki, więc naprawdę wiem, jak niesamowity efekt daje.
Chyba już wiecie, jak uwielbiam domowe spa i długie kąpiele, a jesień temu bardzo sprzyja. Stawiam na kosmetyki pachnące jesienią, dlatego ten żel o zapachu dyni i jaśminu skradł moje serce. Lubię też dodać soli do kąpieli, bo działa niezwykle odprężająco, i zapalić świeczki, rzecz jasna. Po kąpieli nakładam jeszcze krem nawilżający i ten pod oczy. Czasem robię peeling, czasem jeszcze robię masaż twarzy, ale jakoś nie może mi to wejść w nawyk. Potem zmierzam od razu do naszej sypialni, przebieram się w wygodną piżamkę z mojego sklepu, która jest idealna na każdą porę roku, na dole zostawiam Wam linka. I przed snem wypisuję sobie jeszcze w moim specjalnym zeszycie, za co w tym dniu jestem wdzięczna. Polecam Wam bardzo wyrobić sobie taki nawyk, zresztą mówiłam już o tym w poprzednim filmie, koniecznie zajrzyjcie. Staram się też przeczytać chociaż kilka stron książki, mam w planach zakupić sobie kilka nowych, więc jeśli jakieś polecacie, to dajcie znać. I potem zwykle kładę się spać. Oczywiście nie każdy mój wieczór tak wygląda, ale dążę do tego. I to wszystko, moi kochani. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym.